Hey yo, this your boy Sticky Fingers.
It's your boy Dro Star.
And we the Onyx, word up.
You watching Backstage TV.
Backstage.
Word up.
Brah.
To wy mówicie ryj. Straciłem? Straciłem? Jak ja mówię browar, to wy mówicie pi. Browar? Browar? DJ, przyszła tyle sił, żeby zacząć nasz koncert. To już jest proste, rozhulamy tą wioskę, to będzie mistrzowskie, jedziemy z rzemiosłem, zróbcie hałas, bo to będzie postęp.
Witamy w kolejnym odcinku This is Backstage TV. Dzisiaj są z nami Proceente, Łysonżi, czyli reprezentanci Szybkiego Szmalu, którzy zostaną szybko przepytani na temat już właściwie wydanego projektu i nadchodzącego projektu. Więc na początek Proceente. Powiedz nam zupy, nalewki czy splify?
Zupy, nalewki i splify.
A który z tych trzech elementów najbardziej wpłynął na twoją płytę?
Chyba zupy, bo dzięki nim, dzięki temu, że jadłem regularnie rosół pomidorową, żurek i ogórkową, potem miałem siłę, żeby nagrać te 17 kawałków i wydać płytę. Pozostałe dwie składowe tytułu raczej opóźniały proces niż go przyspieszały, natomiast zupy były takim motorem napędowym.
Powiedz nam takie pytanie, gdybyś miał zareklamować swoją płytę osobom, które totalnie cię nie kojarzą, to co byś im powiedział?
Mhm. Płyta na zajebistych bitach z mistrzowskimi gośćmi i przede wszystkim jest to moja najlepsza zupa, najlepsza nalewka i najlepszy skręcony spliff. Znam się na tym, dlatego zapraszam was do degustacji.
Łapy do góry, hip-hop camp. To są wakacje bez sensu. O tak. O. To są wakacje, które nigdy się nie kończą. Łapy do góry, hip-hop camp. Wszyscy pijane maniury, łapy do góry, o.
Nagrałeś tą płytę, zaraz potem wychodzi mixtape, całkiem niedawno był kolejny mixtape, tak naprawdę.
Nie, no jaki mixtape wychodzi?
No jak, no przecież nagrywasz kolejny mixtape.
Ja nagrywam kolejny mixtape?
A nie? Tak mów, to wszędzie tak mówią.
Tak mówią?
No?
Nie, w tym momencie powiem ci, że nie zastanawiałem się nawet nad tym, chociaż ostatnio faktycznie się zastanawiałem, ale nie będzie to mixtape jednak, najbliższy projekt. Ale teraz koncentrujemy się, bo dzisiaj jest 26 września, jak rozmawiamy, dzień premiery płyty Zupy Nalewki Splify.
Tak jest.
Tutaj jakby pozwoliliśmy sobie na eskapadę i wspólne świętowanie naszych muzycznych dokonań. Od jutra będziemy już się zajmować płytą Browka Szpinak. To jest najważniejszy teraz projekt do wydania i chyba epokowe dzieło patologii polskiej, bo jak sądzisz, Johnson?
No nie wiem, wkrótce się przekonamy. Znaczy ja już się przekonałem, no.
Właśnie, to może przechodząc gładko do ciebie, tak? Końcówka września to Proceente, końcówka października to ty, kiedy powracasz po pięciu właściwie latach od poprzedniego projektu. Czy coś się zmieniło? Czy możemy się spodziewać nowego Łysążiego na tej płycie?
Czy ja wiem, to wiesz, ciężko tak określić po 5 latach, co jest nowe, co jest stare. I będzie stary Łysonżi i nowy. Myślę, że ci, którzy czekają na coś dobrego, coś, co ma browkę i szpinak, to nie zawiodą się i wydaje mi się, że to będzie moja, nie to, że lepsza płyta, ale na pewno bardziej dojrzała, ale też no, nie zabraknie takiej, że tak powiem, patologii.
Tak, no to jest kontynuacja cyklu, bo 5 lat temu też Łysonżi wydał swoją płytę wtedy akurat 11 września, czyli w rocznicę World Trade Center, a ja wydałem płytę Galimatias w październiku i trzymamy się tego cyklu, żeby po 5 latach znowu wydać albumy wspólnie. Tym razem po prostu odwróciliśmy kolejność.
No tak, zresztą wiesz, ja jakby cały czas nagrywałem, gdzieś gościnnie się udzielałem przez cały ten czas. Jakby, nie wiem, nie straciłem go, też wykorzystałem inne obszary rzeczywistości poza hip-hopem w międzyczasie. Aczkolwiek hip-hop cały czas był w moim życiu, jest i będzie, więc nagrałem kolejną płytę. Myślę, że ona sama najlepiej się przedstawi. Nie wiem, co mógłbym o niej powiedzieć, poza tym, że browka szpinak.
Czy ja mam wobec niej pytanie, bo widziałem listę producentów i wygląda to naprawdę imponująco. Do tego zapowiedziałeś, że na płycie pojawi się na mikrofonach około 20 gości. I czy nie boisz się jednak, że jako główny bohater tego projektu gdzieś tam możesz zginąć pośród tych wszystkich gościnnych występów?
Nie, bo kto powiedział, że ja chcę być bohaterem? Ja robię swoje, stary. Mój projekt jest ziomalski, tak samo jak poprzedni i właśnie nie wiem, nie określałbym go jako solową płytę. To jest mój projekt, w który jest włączonych ponad 30 osób, włącznie z producentami, MCC, DJ-ami i to jest, wiesz, bardzo taki jakby otwarte grono zamkniętych ludzi, nie?
Ej, ty pierdol, ty nie pierdol, jestem MC z niewypasioną miarką, chodzę z naładowaną strzelbą. Idą serio. Jadę na luzie, ta przez burzę, palą kaptuzie, szukają mnie ziomy i ludzie. Nie tłumacz się, jak sobie życie.
Yo, this is DJ Nelson for Backstage TV here live at the IDA. It's gonna be big, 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 full house. So yeah, Backstage TV, what else to say? Peace.
A propos ziomalskości, to chciałem poruszyć temat szybkiego szmalu. To już prawie 10 lat od mixtape'u, a nawet na każdym koncercie, na którym jesteście, to jednak te kawałki dalej wszyscy znają, wszyscy kojarzą. Można odnieść wrażenie, że pokolenie się zmieniło, a dalej ten szybki szmal jest.
No może ja się do tego odniosę.
Okoliczny element.
Kurwa, kluczyki do auta, bo kubeczki schowałem, chłopaki.
Wiesz co, kluczyki do auta mam w kurtce.
No,
W kurtce alochy, w mojej kieszeni w środku.
życiowe problemy prawdziwych raperów.
Dobrze, dobrze, tylko...
Kanabis, whisky, ananasy. Bierzemy nasze baby i lecimy na wczasy. Teraz tylko relaks i melanż. Cały dzień na plaży, kąpiel w słoneczna. Pierdolę pracę i obowiązki, jak Łysonżi reprezentuję styl mistrzowski. Luzik, urlop, boks i all inclusive. Dziś bawimy się jak na Eskimosy. Nad tu zasięg, z walizką drzewa, słońce, basen, piwko, leżak. Wiesz, o co biega, ty spokojnie usiądź. Temat wypada, czasy powrócą. Katuję tylko, jest browar, jest piwo, woda, piasek, spacer, horyzont.
Proceente, przechodząc do ciebie i do Aloha Entertainment, czy jak to, czy nie tyle jak to się stało, ale w ogóle jak to jest być na czele takiego małego, rosnącego imperium?
No, czuję się czasem jak Darth Vader, nie? Jak ściągnę chmurę i nie mogę mówić, nie? Luke. Nieważne. Pierdolę głupoty. Chodzi o to, że założyłem wydawnictwo w 2007, żeby wydać płytę Jedyneczka i to był główny cel, który przyświecał temu przedsięwzięciu. I od tej pory ciągnę ten bagaż za sobą. Trzeba wydać płytę Browka Szpinak, trzeba wydać kolejną płytę Glina. O Muflonie też nie zapominam. Okoliczny Element, Klemens Tomaj, Blady Chris. Jest wielu wspaniałych artystów, z którymi trzeba współpracować. I myślę, że takie wydawnictwo niszowe jak Aloha jest po prostu potrzebne, także poza osobistymi tutaj przyjemnościami i dokonaniami chodzi mi o pewną misję, która sprawia, że hip-hop się rozwija. Też dlatego od 9 lat prowadzę audycję na przykład charytatywnie, czy tam wolontariacko, można powiedzieć. Też wydaje mi się, że każdy, kto uważa się za hip-hopowca, powinien dokładać cegiełkę do wspólnego dobra, budować, a nie burzyć. No i wydawnictwo hip-hopowe jest jak najbardziej takim placem budowy, firmą, która odpowiada za powstawanie wartościowego rapu.
Powiedziałeś o tym, o tej, w cudzysłowie nazwijmy to niszowości, dlatego nie sposób nie wspomnieć o składance 40%, która chyba była największym projektem hip-hopowym w Polsce. Słyszeliśmy tam blisko albo ponad 100 artystów. Jak wyglądały prace nad taką płytą? Jak ci się udało to wszystko poskładać do kupy?
To był cud. Prace były żmudne i pełne napięcia. Im bliżej do premiery, tym mniej spałem i tym bardziej stawałem się nerwowy. Erio, który to wszystko poskładał, mimo że no, płyta pewnie mogłaby być jeszcze lepiej zmiksowana i jeszcze bardziej jednorodnie zmasterowana, ale trzeba pamiętać, że Erio miał do złożenia 45 kawałków, które napływały do niego w przeróżnych formach, także wielki szacunek dla tego ziomala z Wrocławia. No to był pomysł, który narodził się w mojej głowie, a że jestem upartym człowiekiem, bo po prostu taki już jestem, chciałem koniecznie doprowadzić go do końca i cudem się udało. No, nigdy już więcej nie chcę takiego przedsięwzięcia zrobić jak trzypłytowa składanka.
Przynajmniej nie zamierzam w takiej formie nigdy tego zrobić. No ale nasze projekty są ogólnie takie, jak zauważyłeś a propos projektu Łysonżiego, wieloosobowe. My jesteśmy ludźmi, którzy właśnie lubią współpracę, jesteśmy takim wielkim związkiem rolników, wiesz, drzewo, sadzonki i lubimy łączyć wspólne style, bo to na tym polega hip-hop, to jest wieczny blend, na tym polegał Szybki Szmal przecież, że to są osobowości różne, które wspólnie wchodzą na track i robią rozpierdol, także no, na tym to polega mniej więcej.
Nie pierdolę tu pitu pitu, nie masz bitu, nie masz bitu, premię rozwieca wasz biksu. Kurwa jak to kurwa jeszcze, zapach trawki masz powietrze. Nawijałem teksty trzeźwe, wydawałem na głupoty bekę.
Właśnie, a propos, powiedziałeś tego, czym jest hip-hop. Muszę was na bieżąco zapytać o całe zjawisko właściwie już Hot 16 Challenge, tym bardziej, że już tak już mieliście okazję dorzucić swoje trzy grosze. Jak w ogóle oceniacie ten pomysł? Czy to jest coś, co gdzieś tam pokazuje ten hip-hop z dobrej strony, co faktycznie pokazuje jego tą taką znowu bitewną odmianę, szczególnie ty jako ktoś, kto wypłynął tak naprawdę na freestylu na początku.
Wydaje mi się, że to jest bardzo fajna zabawa, o czym świadczy liczba osób, które wzięły w tym udział, bo są i raperzy podziemni, o których nikt nie słyszał, i są gwiazdy mainstreamu, które również...
I jest Krzysztof Kozak.
Jest Krzysztof Kozak. Jedyny Krzysztof Kozak, jedyna zwrotka Hot 16, którą puściliśmy w Hip Hop Campusie zresztą.
Krzysztof zawsze na propsie.
I tam nie ma przekleństw, ale swag. Także myślę, że każdy to zrobił na swój sposób i kiedyś ktoś może napisze nawet pracę magisterską o tym całym zjawisku Hot 16 Challenge.
Posypany.
My też dołożyliśmy swoje trzy grosze. Ja na początku powiem ci szczerze, że jak zobaczyłem to, bo Solak to zaczął, bardzo mi się podobało zresztą, Solak propsy, bardzo fajnie to zrobił, ale po tym całym zamieszaniu z Ice Bucket byłem dosyć nastawiony sceptycznie, bo też zostałem do tego zaproszony zresztą przez szefa firmy dystrybuującej nasze płyty z Johnsonem, ale no nie zdobyłem się na to, żeby sobie to wiadro jednak na głowę spuścić.
Tak.
Wolę używać wiadra tak jak Ninja i Mayday z okolicznego elementu. To jest moim zdaniem właściwy sposób używania wiadra. Natomiast no tutaj, wiesz, te nominacje przede wszystkim, no każdy został nominowany przez fajnych ziomków. Skoro twój dobry ziomek bierze udział w zabawie, no to czemu się nie przyłączyć? Jak najbardziej. Także no, ile już jest teraz tych szesnastek? Pewnie z 1000?
No.
Z 1000 w samej Polsce mogło ich powstać.
No nie wiem, jest kilka ciekawych przypadków na pewno. Tam no wiadomo, aczkolwiek no to chyba jest jakby dobra inicjatywa, mimo że tam ktoś komuś może się to nie podobać, wiadomo, ale to jednak jest więcej dobrego niż złego, jak to Wiadomo.
Właśnie Łysonżi trochę cię zaniedbaliśmy w tym wywiadzie. Więc może teraz przejdziemy w moją lewą stronę. Proceente opowiedział o tym, co robi jako Aloha, to może ty powiedz nam, co ty robisz, kiedy nie nagrywasz kolejnej płyty. Tym bardziej, że minęło tyle czasu między tymi płytami.
Ostatnio nie robię nic. A wcześniej robiłem bardzo dużo, aż ciężko byłoby mi to w ogóle skleić w jakiś wywiad, w jakiś wywód, w jakieś cokolwiek. Co tam, Ninja? Idziemy na jakieś piwko? Poczekaj.
No dobra, spoko.
No to dokończymy.
My już kończymy tak naprawdę.
Nie, to jest pewnie połowa.
Nie no, kończymy, tak, kończymy.
Kończymy. Tak? Kończymy. No to czekaj, no to już tylko daję jeszcze raz pytanie.
Chłopaki z okolicznego elementu już się stresują o after party, ale już powoli kończymy. Kończąc powoli nasz wywiad, jako że Łysonżi już zdradził takie plany, mam do was takie przewrotne pytanie. Czego waszym zdaniem brakuje w polskim rapie?
Czego brakuje w polskim rapie? No dla mnie na pewno Ghostface'a, ale nie byłem jeszcze na jego koncercie, to dlatego trochę mi go brakuje. Brakuje na pewno hajsu w polskim rapie i dobrych ofert dla takich raperów jak my, nie? Johnson, więcej hajsu.
Znaczy nie, to nie chodzi o hajs. Chodzi mi najbardziej brakuje, jest za mało takich indywidualności, w sensie, no każdy, jest wiele osób, wiele ma swój styl, ale no jednak to nie wszystko jest tak, jak być powinno na przykład. No nie mówię już, że okoliczny element jest takim przypadkiem, czy my, bo to już jest co innego, ale jest wiele zespołów, które są w ogóle niedoceniane, niezauważane i to jest moim zdaniem słabe i tego brakuje. Brakuje takich słuchaczy, którzy wiedzą, czego słuchają, a nie słuchają tego tylko dlatego, że ktoś inny tego słucha.
Czyli świadomości słuchaczy brakuje trochę. No tak, na pewno, ale to ogólnie brakuje świadomości. Żyjemy w takich czasach, kiedy młodzi ludzie są totalnymi ignorantami. Jeżeli my, koło 30 ludzie, mamy takie właśnie, tak jesteśmy dyletantami, to co dopiero młodzi ludzie. Oni zupełnie czasem nie kierują się jakimiś właśnie własnymi tutaj postawami, tak? To chciałeś powiedzieć, Johnson? Czy tak mi się wydawało, nie?
Tak.
No, ogólnie pijcie regionalne piwka, palcie tylko dobre jointy, jedzcie dużo zup, browka szpinak, zupy nalewki z plify.
Róbcie swoje i ogarniajcie.
Słuchajcie się mądrych ludzi, kochajcie całym sercem.
I róbcie złe rzeczy, ale z umiarem, nie?
Tak, pamiętajcie, że
I żeby zawsze wychodziło wam to na dobre.
złe rzeczy powinni robić tylko dobrzy ludzie i nad tym należy chwilę pomyśleć. Nie, Johnson?
Tak, muszę się nad tym zastanowić.
To zastanówmy się nad tym wszyscy. Myślę, że to jest dobra puenta naszego wywiadu. Łysonżi Proceente, czyli sprawdzajcie jego płytę, która już wyszła. Płyta Łysonżi w sklepach w październiku. Dziękujemy za wywiad.
Yo, aloha.
2 tygodnie, jak to? Fascynacja z pasją! Wszystko wygasło, myślę często, chuj, znajdę nas często, to kolejny koncert, scenie nie słodzę, nie bywał. Będę podawał imion, nie pytaj, lecz Lipa, weź z firmą, Pokemonie zapomną i spróbuję z inną familią. Możliwości, musisz do baśni, do gości, ej dowcip, u nas się prościej się nie da. Wiesz, tą średnią, ogarniaj teraz.
Włącz ten play i lecimy. Nie będziemy chłopaków już zatrzymywać, bo już after powoli się zaczyna. Dobra.
Spoko.
Trzeba wyciąć o tym moim doktoracie.
Spoko, no wyślę wam to do autoryzacji, to powycinamy.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Piątka. Beczka.